Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj mamy aktualizację, która będzie związana z Lindą. I tak, jedziemy tam, gdzie mamy jechać, a ja czytam, czyli tak, skoki przez przeszkody z Lindą 28 lipca 2021 roku. Witaj, Linda Handa wraca do Moorland na swój wyścig skoków przez przeszkody. Skoki przez przeszkody w Moorland. Linda Handa to utalentowana i oddana zawodniczka skoków przez przeszkody. Przez następne 2 tygodnie znajdziesz ją w Moorland, gdzie będzie prowadzić fantastyczny wyścig z przeszkodami. Zeszłoroczne przedmioty zostały zaktualizowane, więc ruszaj je zobaczyć. Linda i Meteor będą czekać na ciebie w pobliżu wybiegu. To świetna okazja, by zgarnąć trochę dodatkowego doświadczenia dla konia. Nawet jeśli nie masz konta Star Rider, możesz wziąć udział w tym wyścigu, który będzie dostępny do środowej aktualizacji 11 sierpnia. No tak, 11 sierpnia. Tutaj mamy zdjęcie właśnie Lindy i jest tak, by rozpocząć porozmawiać z Lindą przy wybiegu w Moorland. Nie przegap zaktualizowanych przedmiotów. Filmik tygodnia, czyli też tu jest z Lindą. I w następnym tygodniu wydarzenie, na które wszyscy czekaliśmy. Powrót z szlaku czerwonych sznurków. Przyjemnego skakania. Uściski od całego zespołu StarStable. Okej, czyli już wiemy, co się kroi, więc będzie, wydaje mi się, bardzo, bardzo szybka aktualizacja. I tak, jedziemy tutaj i czytamy. Interesujesz się skokami przez przeszkody? No to masz szczęście, razem z Meteorem bierzemy udział w jorwickich zawodach skoków przez przeszkody tak często, jak to tylko możliwe. To świetny sposób na zyskanie pewności siebie i podniesienie umiejętności jeździeckich. Jeśli chcesz spróbować swoich sił w skokach przez przeszkody, mamy tor zgodny z wymogami tej dyscypliny. Choć nikt nie będzie ci sędziował, poczujesz, jak to jest rywalizować na profesjonalnym obiekcie. Baw się dobrze na tym torze, może dzięki niemu skoki przez przeszkody staną się twoją nową pasją. Okej. W ogóle chyba mam trochę głos ochrypnięty, nie wiem dlaczego. No ale lecimy. O matko. Ale ładne bardzo są te przeszkody. Dobra. Chyba mi nie pójdzie za dobrze. Okej. Tu może trochę lepiej.
A tu jest też z wodą. Okej. Łomatko, no tego nie mogłam nawet przeskoczyć. No nie. Dobra, nie poszło mi za dobrze. Ale to ci. <laughs> Ewidentnie mi za dobrze nie poszło. Oj, nie to. Tu. Świetna robota, Paulina. Cinnamon Dream też się spisał, prawda, Meteor? Raz dziennie pomogę ci trenować tutaj z dowolnie wybranym koniem. Możesz też ćwiczyć, kiedy tylko zechcesz, korzystając z tablicy wyścigu. Jeśli masz zamiar pobić rekord, mam nadzieję, że niedługo znów razem potrenujemy. Chcesz znowu poćwiczyć skoki przez przeszkody? Cudownie, tor jest twój, daj z siebie wszystko. Okej, no to już weźmiemy jeszcze raz. No bo w sumie ta aktualizacja to jest tylko o tym. Nie ma tu nic więcej do... Nie, Jezu, ja... Nie idzie mi dzisiaj. To jest po prostu ewidentne, że mi dzisiaj nie idzie. Pełne skupienie normalnie. Okej. Tak! Jest! Udało mi się! Właśnie sobie przypomniałam, że mam przecież psa w pokoju, który śpi. Ojejku, ile ludu. Halo. No, ciekawie. O. Cinnamon Dream skacze z taką ufnością. Musicie mieć naprawdę silną więź. Raz dziennie pomogę ci tutaj trenować. Możesz też próbować bić rekordy, kiedy tylko chcesz, korzystając z tablicy wyścigu. Do zobaczenia niebawem. Okej, no to w sumie taka malutka bardzo aktualizacja.
Nie wiem, czy tu coś jeszcze jest. Wydaje mi się, że nie. Wiecie co? W sumie ja tu mam jeszcze parę rzeczy niby do poczytania, bo jest jakby takie całe miesięczne podsumowanie tego, co będzie w tym miesiącu, więc wydaje mi się, że ja to po prostu też poczytam i pojeździmy sobie troszkę tu po Moorland. Czyli tak, kolejne wieści z Jorviku, 27 lipca 2021. Mamy dla Ciebie wspaniałe rzeczy, które udostępnimy w ciągu następnego miesiąca. Rzuć okiem na to, co trafi na Jorvik. Wyścig z przeszkodami Lindy, czyli teraz to, co mieliśmy. Linda Handa to utalentowana i oddana zawodniczka skoków przez przeszkody. Przez 2 tygodnie znajdziesz ją w Moorland, gdzie poprowadzi fantastyczny wyścig, który teraz będzie miał zaktualizowane przeszkody. Okej, czyli to było to. W przyszłym tygodniu Szlak Czerwonych Sznurków. Powraca nasze ukochane wydarzenie zwane Szlakiem Czerwonych Sznurków. Na tej trasie może się stać praktycznie wszystko. Magiczne smocze konie i na to najbardziej czekam. Ja po prostu w tej grze zbankrutuję. To jest po prostu fakt. Te zrodzone z klejnotów znalezionych w furii Garnoka konie to silni i wierni towarzysze. Fara Mawr i Aldrach przybędą na Jorvik wraz ze swoimi koleżankami wiwernami. Okej. I modernizacja hali jeździeckiej. Hala jeździecka przechodzi teraz modernizację, która niedługo zostanie zakończona, tak więc wyczekuj jej wielkiego otwarcia i konie Jorviku. Nie umiem czytać tych imion. Guillermo Gadea wraca do nas z wyścigiem dla koni Jorviku. Zamarznięty wyścig będzie dostępny wyłącznie dla kilku wyjątkowych ras wierzchowców. Ok, czyli to tyle. Next up in Jorvik. No to mamy tyle, więc ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że aktualizacja Wam się też spodoba. No mało, mało, bo dzisiaj tak naprawdę tylko wyścig, więc dopiero w przyszłym tygodniu będzie coś dłuższy troszeczkę odcinek. Piszcie mi w komentarzach w ogóle, co sądzicie o tym wszystkim. Ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że zobaczymy się w kolejnym. Trzymajcie się ciepło i pa!